Już teraz zmierzający do narożnika czerwonego. Ma dwadzieścia pięć lat, mierzy sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i waży siedemdziesiąt osiem kilogramów. Sport to jego pasja, zdrowy styl życia, codzienność. Nie boi się wyzwań i zawsze dąży do celu. Na co dzień zajmuje się energetyką, więc dobrze wie, jak gasić światło przeciwnikom. Reprezentant Akademii Walki i Bezpieczeństwa Osobistego, panie i panowie, przed wami Mateusz Kowalski!
But I guess you didn't know. As I said, the story goes. Baby, now I got the flow. 'Cause I knew it from the start. Baby, when you broke my heart, that I had to come again and show you that I'd win. You lied to me. All those times I said that I love you. You lied to me.
Mateusz Kowalski!
Yes, I tried. Yes, I tried. You lied to me. Even though you knew.
Oraz jego oponent zmierzający w tej chwili do narożnika niebieskiego. Ma dwadzieścia dwa lata, mierzy sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i waży siedemdziesiąt dziewięć kilogramów. Ta walka miała być dedykowana pewnej osobie. Dziś pozostaje tylko cytat. Sześć kobiet, dalej walczę, serce zawsze karmię kłamstwem. Panie i panowie, przed wami Filip Kilian Świercz!
Dalej przed lustrem jest jedyny wróg. Życie się toczy powoli, powoli, brakuje mi tlenu i tchu. Tylko do szczęścia brakuje mi słów. Złamane serce jest zimne jak lód. Zalewa chłód, życie zatrzymaj i stój. Proszę znieczulaj ten ból, proszę znieczulaj ten ból. Proszę oczyszczaj ten brud. Codziennie czuję ten głód. Ratuj dopóki dookoła tu, zanim samotność się złapie trud. Znów czuję ból. Przyzwyczaiłem się już. Nigdy nie zginie w nas iskra, która rozpaliła piekielny bunt. Znów czuję ból, dreszcz, chłód.
Filip Kilian Świercz!
Karty otwarte przede mną i znów nadamy tryb, kier, król. Dawno mi serce już pękło na pół. Być, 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 być.
Dzień dobry, dzień dobry. Gala Biznes Boxing w Poznaniu. Hala Aur, Aur, Hala <laughs> Artis, przepraszam.
Lekkie przejęzyczenie i wita się z Państwem i Michał Lis.
Piotr Kuberski.
Dzień dobry. Będziemy mieli przyjemność komentować dla Państwa to interesujące, emocjonujące wydarzenie. Jak się zapatruję?
Przypomnijmy, mamy aż dwadzieścia walk na rozkładzie. Będziemy tutaj siedzieć do późnej nocy, także zapraszamy. Za chwileczkę zaczynamy rundę pierwszą między Mateuszem Kowalskim a Filipem Świerczem.
Tak jest, zapraszamy serdecznie, już tutaj rozpoczynają pierwsza walka gali Biznes Boxing w Poznaniu. Mateusz Kowalski versus Filip Kilian Świercz. Ostro roz...
Wzrost podobny, zasięg również bardzo podobny, waga również podobna.
Tak, podobne warunki, wiek. Tutaj Kilian w opisie coś lekko chyba złamane serce, więc będzie walczył do upadłego, coś mi się wydaje, ale tutaj...
Tak. Przy, przypomnijmy też, że wielu zawodników, wiele zawodniczek, które walczą tutaj na gali Boxing Boxing Promotion, a tak naprawdę zaczynają.
Dokładnie.
Dzisiaj akurat tutaj widzimy już pierwsze starcie, które już widać, że chłopacy już coś potrafią, już potrafią, jak to nazwijmy kolokwialnie, boksować, ale niektórzy przygotowując się do tego, do tego wydarzenia, czytałem właśnie notatki o, o chłopakach, dziewczynach, że jakby tak naprawdę są ich pierwsze kroki w ogóle, także szapoba dla wszystkich.
Dokładnie tak, ogromny szacunek, bo niektórzy od zera przez osiem tygodni przygotowują się, żeby tutaj wystartować. No i biją się w zawodowym ringu. Także no tu ogromny szacunek dla wszystkich zawodników, a my już tutaj wracamy do walki. Panowie od samego początku mocno się biją, dużo ciosów tutaj.
Tak.
Większość walk na Biznes Boxing cechuje duża ilość uderzeń, ale tutaj naprawdę panowie fajnie strzelają.
Tak. Widać, że Mateusz Kowalski też bardzo fajnie tym lewym sierpem tutaj e, łapie zawodnika e, z niebieskiego narożnika. Często też, mówiąc takim kolokwialnym jabem, sobie ustawia całą akcję. O, no i teraz Państwo widzieliście.
Tutaj z angielska.
O, po raz kolejny.
Oj, tutaj aż sędzina taki zwód.
Haha.
Ładny teraz sierp.
Tak.
Trochę takie cepowate świercza, ale one często są bardzo nieprzyjemne. Siadają na głowę.
Przypomnij mi, to są dwie rundy, to są trzy rundy po dwie minuty.
Trzy. Dokładnie tak. Trzy rundy po dwie minuty.
Trzy rundy po dwie minuty.
Także to wydaje się niedługi dystans, ale jeśli jest to taki wysiłek stuprocentowy, a zawsze wszyscy zawodnicy wkładają nawet więcej niż sto procent, to naprawdę widać później już to zmęczenie.
Tak, przypomnijmy też, że kibice, trema, stres generalny.
Ale końcóweczka.
I mamy rundę pierwszą.
Koniec rundy pierwszej.
Ring wolny.
Rozpoczynamy, runda druga.
Runda druga.
Tutaj widzieliście Państwo przed chwilą u Filipa w narożniku Marcin Sianos, znany jako Ściana, zawodnik M M A, który nie do, nie do końca dobrze zasłynął e, z poczynienia w ringu. Nie wiem, czy kojarzysz tą sytuację, kiedy to przewrócił zawodnika boksującego, sprzedał dwa łokcie, e, został dyskwalifikację, a walka została przerwana.
Oj nie. Nie no. To... Oj, ale tu też takie lekkie zapasy się pojawiły. Ale no tam łokcie w boksie, no to rzeczywiście w parterze.
No, była to dość, kon-, dość kon-, kontrowersyjna sytuacja, jak to Marcin powiedział, dzięki temu znalazł się jednej z takich, e, czołowych, freakowych organizacji, dzięki tym poczynaniom.
Kontro... Sukces. No to zawsze jakieś osiągnięcie. <laughs> Zależy kto co ma na celu. Ale tutaj panowie, mam nadzieję, nie będą wykonywać takich działań. Miejmy nadzieję, że to będzie fair play, bez obalania i łokci. Chociaż jeśli tutaj są takie podpowiedzi, nie wiadomo, bo my tutaj nie słyszymy przez słuchawki, co podpowiada trener Świercz.
Tak.
Ładnie. Ten prawy.
Dokładnie tak. Mateusz Kowa-, Mateusz Kowalski widać, że czuje tutaj, że war-, jego wygrana jest coraz bliżej.
Hmm. Tutaj lekka krew z nosa pana Świercza. O, siadają.
Ale też dobrze sobie chłopacy radzą, nie ma co ukrywać. Tutaj widać, a, kontrolują dystans, e, starają się bić, e, kontrami, starają się bić, e, akcjami. Więc wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Widać, czasami te, zostają nogi, ale to już stricte tak patrzę na to bardzo profesjonalnie, ale jak najbardziej propsuję takie rzeczy.
Oczywiście. Jasne, no mimo tego stresu pięknie sobie radzą. Bardzo ładnie boksują, nie ma tu takiej szarpaniny. To rzeczywiście jest garda, mocne strzały. Tutaj, jak widzimy z bliska, to naprawdę te uderzenia wydają się nieprzyjemne. Leci ślina, ładny jab.
Tak.
Jab, jab, jab.
Jab. American jab.
American jab.
Yep.
Yeah.
Let's go. Here we go.
Hey, here we go, guys. We can switch to English if you'd like.
<laughs>
<laughs> O, to ładne przejście. I koniec rundy drugiej.
Za nami runda druga.
But there ain't no one replacing you. Been looking for a substitution, healing my heart's confusion. Been looking for a substitution, but there ain't no one replacing you.
Ring wolny.
I runda trzecia pierwszej walki gali Biznes Boxing w Poznaniu. Ładnie rozpoczynamy to wydarzenie, fajna walka.
Między Mateuszem Kowalskim a Filipem Świerczem.
Tak, panowie dają tu z siebie sto procent, ale naprawdę ten boks nie wygląda źle. Widać, że są przygotowani. Wydaje mi się, że trenowali dłużej aniżeli osiem tygodni. A tutaj ten nosek u Świercza wygląda na lekko bity. Jak oceniasz, Piotrze, na chwilę obecną, kto tu wygrywa?
Powiem, powiem szczerze, że tutaj nie ma totalnie żadnej kalkulacji i to jest na pewno coś, co przyciąga dużą rzeszę kibiców, bo zwróćcie uwagę, niech Państwo zwrócą uwagę, a no, tak naprawdę to jest bezpardonowa cały czas wymiana.
Tak.
Nie wiem, czy jest tutaj jakakolwiek taktyka założona, ja też nie chciałbym tutaj abs- absolutnie negować narożników, ale widać, że chłopacy zostawiają tutaj kupę serca, kupę zdrowia, a teraz widzimy, jak tutaj Filip zaatakował kolejnym sierpem, trafiając.
Nie. O, ale obszernie.
Za chwilę. Ale myślę, że nieco lepiej wychodzi, wygląda wizualnie Mateusz.
Tak.
Teraz była taka sytuacja, gdzie został zaciągnięty pod, pod liny.
Oj, oj! Ładnie, ładnie pracował gardą Kowalski, ale teraz parę ciosów przeszło. Głowa odleciała.
Tutaj narożnik słyszymy po wątrobie, po wątrobie, żeby bił.
A.
Komenda break.
Uuu, to też krew, ale się pole. Krew się leje, już w pierwszej walce mamy krew.
Aha.
Wróży nam tu.
A obaj jesteśmy ubrani na biało.
Oj, żeby na... Ostatnio pryskała krewka. Oj, oby nie było powtóreczki. Znowu tutaj krew leci do nas. Krew wojowników. Ale tutaj krwawi.
Gdzieś ta moja ostatnia walka też była bardzo podobna, gdzie tak naprawdę wszyscy dookoła ringu zostali, przepraszam, dookoła klatki zostali właśnie ochlapani naszą krwią.
Krwawienie. Tak.
Teraz widzicie, słyszycie Państwo brawa.
No takie mo- mocne grzmoty.
To jest właśnie to, co powiedziałem, że chłopacy totalnie chcą się sprawdzić, chcą pokazać siebie, czy potrafią, czy dadzą radę i tu widać, że naprawdę jest bezpardonowa wymiana.
Tak. Bezpardonowa, naprawdę.
Tak.
Ole, oj! Teraz naprawdę bez pardonu, bez kalkulacji. No, mocne uszkodzenia. No, twoja ostatnia walka to już w ogóle było naprawdę krwiście. I, oj, aj, aj, aj. Blisko nas. Mocno teraz obszernie i koniec pierwszej walki Gali Biznes Boxing w Poznaniu. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, za nami walka numer jeden. Walka, w której obaj zawodnicy zostawili serce w ringu. Wielkie brawa dla nich za ten występ. Po trzech rundach rywalizacji sędziowie nie byli jednomyślni i stosunkiem głosów dwa do jednego zwycięża Filip Kilian Świercz!
Dalej przed lustrem jest jedyny wróg. Życie się toczy powoli, powoli brakuje.